No, witam Państwa przed moimi akwariumami. Proszę zobaczyć, gubikarium. Jest tego pierōństwa naprawdę. Jest tego pierōństwa naprawdę pełno. Ładne, kolorowe. Jak widać, naprawdę jest ich. A tu są małe, małych jest pełno wszędzie. Tam z tyłu, wszędzie jest pełno małych. A tu piękne, kolorowe, widzicie, jakie piękne kolory mają. No. <clears throat> Dawno mnie nie było. O, tak mi się nie chce. Tu też muszę odmulić trochę dno, bo krewetki się w tym mule pochowały. Widzicie, ile krewetek? Ale ten muł jest taki, trochę takich tych krasnorostów na tych kamieniach. Tylko że wiecie, stary akwarysta, mnie takie rzeczy nie przeszkadzają w akwariumie, bo to są naturalne akwariumy. Ryby nie są selekcjonowane, same się rozrastają. Widzicie, jakie piękne kolory mają. Naprawdę. Nic tu nie robimy, żadnych chemikaliów, nic nie lejemy na glony czy na coś, to jest naturalne. Dobra, teraz idymy tam dalij. No i już sam jesteśmy. Tu ładnie urosły. Proszę, jak ładnie urosły. Tu żabienica ładnie się rozrosła. No, teraz to nie ma tyle małych ryb. A to dlatego, o, pływa se gara, se pływa. Trzy są gary. No. I se tak pływają. No. Tu się fajnie pozarastało już. Tam też pomału zacznie zarastać, jak widać. No i jak widać, akwarium piękne, woda czyściutko. Tu też są gubiki, tylko że one się tu kocą, ja, ale widzicie, one się tu kocą, ale o, nie ma małych rybek, a to przez te wszystko wyżerają. Także nie ma małych rybek.
No. I jak widać, akwarium czyściutkie, zdrowe, rybki zadowolone. Kocić sie kocōm, tyle że niy ma potomstwa żadnego. No i to idymy jeszcze tam, do tego trzeciego, ôstatniego. No. I już sam jesteśmy. Sam jak wōm pokŏża, to zobaczta. Tu tyż jak gupiki wsadziłech, to teroz je pełno małych gupikōw wszyndzie. Kaj byście niy popatrzyli, to take małe maluchy sōm, że nawet je ledwo widać. Jest tu tego tak samo. Te maluchy sōm wszyndzie. Tu ich nikt niy zjadł. No. Także powiym wōm, że tu sie tyż rybek już narobiło trocha ôd pierōna. No, tutaj wszyndzie te małe rybki pływajōm. No, akwarium czyściutkie, zdrowe. Sam wykopali dziura. Widzicie, jako dziura wykopali? No, wykopali i nic ich to niy ôbchodzi. A jŏ tyż im niy zakopuja te dziury. No widzicie, sam gōra najebali. Ale jŏ im niy zakopuja tego. Niych se bydzie naturalnie. Tak se zrobili, to niych tak majōm. No. I także, jak żeście zauważyli, ô, to i tam u gupikōw już parę ślimakōw jest tu tyż, ale jŏ je specjalnie żech tu powsadzoł. Jeszcze ich niy ma dużo, ale już pomału sie rozrastajōm. No, akwarium jak widać czyściutki, roślinki se rosnōm, a że tam trocha glōna, to mie to niy ôbchodzi, jak wiycie ô tym. Majōm co skubać małe rybki i te ślimoczki. No, także to na tyle na dzisiej. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Życzę wam miłego wieczoru i do następnego razu. Hej, kochani.